Często w swoich wypowiedziach używam zdań, że nie musisz być sam, że w pojedynkę nie jest łatwo. Nie znaczy to, że jak będzie nas więcej, to będzie lepiej. Że to będzie z górki. Nie. I nie chodzi o to, żeby było z górki. Bo gdyby było z górki, to niczego byś nie zrozumiał. To za wiele byś się nie nauczył i za daleko byś nie doszedł. Droga jest po to, byś przez doświadczenie, przeżycie kształtował swoją osobowość, swoją postawę, swoją pewność siebie, a złe nawyki, żeby wymieniały się na te dobre, na te właściwe, które będą wspomagać nowy twój styl życia. Nie ociężałego życia, ale pełnego wigoru, energii, zdrowia i sensu. Myślisz, że jest to niemożliwe? Jeżeli tak myślisz, to znaczy, że nigdy nie doświadczyłeś życia w pełni, życia z pasją. To znaczy, że większość swoich marzeń pogrzebałeś na cmentarzu już za życia. I przy niesprzyjających okolicznościach, które otaczają nas przecież na co dzień. Wycofałeś się do małego życia i zazwyczaj w samotności utkwiłeś na mieliźnie i pozbawiany y, takiej świadomej wartości siebie. Kim jesteś? Dokąd zmierzasz? Boisz się wypłynąć. Aż przyjdzie dzień, kiedy wrzucą cię do podwójnego grobu, w którym wcześniej pogrzebałeś swoje marzenia. I brzmi to strasznie. <clears throat> Ale pomyśl. Pomyśl, póki masz jeszcze czas. Bo pamiętasz, że z każdym mijającym dniem mija też czas twojego życia. A samotność to jedna z najgorszych rzeczy, jakie dopadają człowieka. Jedna z najgorszych rzeczy, w jakie człowiek ucieka. Widzisz, w tej mądrej księdze najlepszej instrukcji życia, z której korzysta wiele dziedzin nauki, jak medycyna, psychologia, finanse, biznes i tak dalej, i tak dalej, są zapisane słowa wypowiedziane przez Pana Boga. <clears throat> Niedobrze jest człowiekowi, gdy jest sam.
Kiedy znajdziesz się w samotności, z różnych przyczyn, często będą to zaburzenia, otyłość, choroby, albo z przyczyn nawet już nie takich nieświadomych, nie uświadamiasz ich sobie, dlatego że wydarzyły się gdzieś bardzo dawno, w twoim dzieciństwie. I możesz powiedzieć, no dobra, ale jak w dzieciństwie, to przecież ja już nie pamiętam, co to ma dzisiaj do rzeczy. A powiem ci, że ma i to bardzo dużo, bo ty możesz nie pamiętać, ale twoja podświadomość niekoniecznie. Twoja podświadomość to czarna skrzynka, w której wszystko jest zapisane i potrafi się odezwać w najmniej oczekiwanym momencie. Mógłbym tu naprawdę podać wiele przykładów. Mógłbym podać wiele przykładów. Ale powiem ci jeszcze, że kiedy padają słowa od obcych ludzi, to jeszcze gdzieś tam te zranienia nie muszą być takie głębokie, ale kiedy padną od najbliższych, od rodziców, od rodzeństwa, czy tam ciotków, wujków, to ranią naprawdę dogłębnie. I nie tak dawno rozmawiałem z kolegą, który opowiedział mi swoją historię. Ja byłem zszokowany, słuchaj. On mówi mi, bo rozmawialiśmy też o marzeniach, o tym, co teraz rozmawiamy, i on mi mówi, to ja ci coś powiem. Czy wiesz, że ja nie, nie, zra- nie, nie tylko nie zrealizowałem, ale nawet nie próbowałem zrealizować największego marzenia swojego życia? Ja mówię, ty chyba zwariowałeś. A dlaczego? On mówi, słuchaj, jak ja ci powiem, to nie uwierzysz. Powiem ci, jakie to było marzenie. Bo ja byłem zaciekawiony, jakie to marzenie. Kurde, największe marzenie swojego życia, mój kolega, a ja nawet o tym nie wiem. Przez tyle lat się znamy. On mówi, słuchaj, moim marzeniem było, żeby zostać piosenkarzem. Ja mówię, chyba żartujesz. No roześmiałem się, bo po prostu myślałem, że żartuję. Słuchajcie, znamy się tyle lat. On mi mówi, że on chciał być piosenkarzem, a ma tyle lat, co ja. Po prostu powiem wam, ręce mi opadły. Mówię, ale dlaczego nawet nie spróbowałeś? On mówi, słuchaj, nie tak dawno uświadomiłem sobie. I to w zasadzie uświadomiłem sobie, bo też o tym rozmawialiśmy, że wiele, wiele lat temu, kiedy byłem jeszcze dzieckiem, kiedy chodziłem chyba do pierwszej czy drugiej klasy podstawówki, zorganizowano przesłuchanie do chóru dziecięcego. Oczywiście też poszedłem na to przesłuchanie. I pan, który prowadził to przesłuchanie, <laughs> z wykształcenia pedagog, No, usłyszał, bo śpiewaliśmy wszyscy razem i, i słyszał, jak ja śpiewam, pewnie, być może, że <laughs> miałem ten głos niewykształcony wtedy. <clears throat> Ale przy wszystkich kazał mi wyjść i powiedział mi, że nie nadaje się do śpiewania, że nigdy nie będę śpiewał. I te jego słowa, pomimo że były to tak dawno wypowiedziane, słuchaj, praktycznie mogę powiedzieć, pogrzebały moje marzenie, największe marzenie mojego życia. Widzisz, ja nawet nie potrafiłem, bo się bałem. We mnie był lęk, ja nie potrafiłem nawet podejść do egzaminów. Mało tego, do egzaminów. Widzisz, tyle się znamy, a ty nawet o tym nie wiedziałeś, bo ja bałem się ujawnić to swoje marzenie. To marzenie miałem w sobie i, i tylko jakby gdzieś tam sobie śpiewałem, ale w samotności, w samotności śpiewałem. Wiesz, myślę, że ja i ty doświadczamy w swoim życiu takich złych słów. Czy innych też wydarzeń oczywiście, które powodują twoją ucieczkę w samotność. A samotność potrafi zniszczyć ci życie. Naprawdę potrafi zniszczyć życie. Potrafi doprowadzić do tego, że wpadasz w depresję, w lęki. Bagaż twoich złych myśli, scenariuszy, jakie w samotności sam sobie wytworzysz, wytworzysz, słuchaj, stają się tak ciężkie, że samemu nie jesteś w stanie je unieść. A potem tabletki na bezsenność, na uspokojenie. A bywa tak, że nawet kończy się to samobójstwem. I gramy spektakl jednego aktora. Yy, mamy widownię, jesteśmy no, duszą yy, towarzystwa. A po przedstawianiu, po przedstawieniu wracamy do siebie i sięgamy po uzależnienie przeciwko samotności, przeciwko depresji, tabletki, alkohol, narkotyki, przejadanie się. Gramy spektakl samotnego aktora z wymuszonym uśmiechem na twarzy, <laughs> żeby nikt nie widział, co się w tobie dzieje, co tak naprawdę przeżywasz. I pomimo, że jesteś wśród ludzi, nawet wśród najbliższych, to jesteś sam. I wierz mi, że z każdą chwilą coraz trudniej jest się otworzyć, coraz bardziej stajesz się samotnym i coraz bardziej przestajesz być sobą.
I samotność ma też wiele jeszcze innych obliczy, jak na przykład pustka. Czy doświadczyłeś pustki? Wiesz, pusta przestrzeń, z której nie można się odbić do niczego, do jakiejś, do jakiegoś działania, do niczego, po prostu pustka, zniechęcenie. Absolutnie nie wiesz, co robić. To jest jedno z obliczy samotności. Dlatego często posługuję się też słowem nie czekaj, nie czekaj, nie czekaj, żeby nie było za późno. Pamiętaj, nie musisz być sam. To, co powiedziałem na początku. Nie musisz być sam. No cóż, tym razem, <laughs> tym, tymczasem, przepraszam, życzę Ci wszystkiego najlepszego i zapraszam do, do kontaktu, do oglądania kolejnego filmu.